Siemano, wyjeżdżamy właśnie z Pragi, jedziemy do Drezna, po drodze Park Narodowy, jesteśmy popakowani, idziemy na śniadanko do Lidla jeszcze, coś wkręcić, jakieś zapieksy albo coś takiego. Mamy dla was niespodziankę, jeśli chodzi o miejsce, w którym śpimy, ale nie mogę wam jeszcze powiedzieć, zobaczycie w następnym, w tym odcinku albo w następnym. Siemano, wyjeżdżamy z Pragi. Zajebiste.
Dobra.
Wyjeżdżamy z Pragi, stanęliśmy na szybkie śniadanko w Lidlu, jakieś bagietki, coś takiego. E, kierujemy się teraz do Drezna, po drodze ta Szwajcaria, jakieś mosty i tak dalej. Ale jest pewna historia, którą właśnie chcę wam opowiedzieć. Rok temu na Ukrainę pojechałem i zapomniałem maszynek do golenia. I kupiłem wtedy tam na miejscu jakieś jednorazowe. Nie nagraliśmy tego, no ale uwierzcie, że tak było. Kupiłem jednorazowe maszynki, które mam do dzisiaj. I stwierdziłem, że trzeba je zmienić, no bo skoro są jednorazowe, no to nie powinienem ich używać przez rok. <laughs> Więc jedynym miejscem, w którym mógłbym zmienić, to właśnie miał być kolejny wyjazd i właśnie to zrobiłem. Niestety nie było w Lidlu jednorazowych, więc musiałem kupić jakąś taką lepszą i teraz też nie wziąłem maszynek, więc dlatego musiałem ją kupić. To taka rzecz, którą chciałem zrobić na tym wyjeździe i zrobiłem.
Serio przez cały rok używałeś?
No.
Świadczy tylko o tobie.
I mówię, nie.
A ty w majtach też chodzisz cały rok?
Skoro jednorazowe to mam.
Mega historia.
Teraz już nie chcę. No. Tam fajnie było widać. Ale jak już zacząłeś? Kolejny dzień. Kolejny dzień w tych pięknych Czechach. Jak widać, natura nas otacza i się z nią kochamy, że tak powiem. Kurde, nie, ja nie wiem co mówię, ja nie, ja nie potrafię tego <laughs> podgadać.
Zawsze coś powie głupiego.
Tutaj mamy największy wiatrak na świecie. Zebraliśmy się tutaj, żeby go po podziwiać. Przyjechaliśmy, no trochę daleko mieliśmy, bo z, z Pragi do Wenecji, no i trochę, tro, trochę, trochę jest drogi, ale dojechaliśmy w końcu. Jesteśmy też na polu. Pole podobne, podobne do, do każdego pola w Polsce.
Przepięknie.
Uwaga. Tornado. <laughs> Nie pykło. Co chwilę się opierdoli, że sikasz.
Idziemy? W drodze do Drezna zauważyliśmy, że można dojść po prostu do takiego pięknego wiatraczka. W sumie to tyle.
Jest giga wielki. Na filmie pewnie tego nie widać, ale jak się tak popatrzy, to jest naprawdę ogromny i te wielkie skrzydła tak powoli jadą.
Jest przeogromny, naprawdę.
Przeogromny. Zrób mi zdjęcie tak.
Dla widza sprawdziłem, czy jest otwarte, niestety zawarte jest, a tak to bym dla kontentu wszedł na samą górę i bym pomachał, ale nie mogę.
Ale to fajna atrakcja, za darmo, wielkie. Super.
Może jakieś grzyby też będą.
To trzeba się uzbroić w noże. Hallo, ich heiße Marcel und ich möchte introduce. Dobra, jesteśmy w Niemczech już definitywnie. Generalnie idziemy na Wasserfall, czyli po angielsku spadowod. I będzie fajnie. Już mi się podoba. Stałem dzisiaj prawą nóżką, nikt mnie nie zdenerwował jak tych dwóch głąbów. I idziemy sobie. Proszę dalej, Dani.
Droga tutaj, ale echo się niesie, masakra. Droga tutaj była super, fajnie się jechało, trochę był stres, bo były wąskie uliczki i tak na styk się mijaliśmy z innymi autami, ale ogólnie widoczki nadrabiały. Fotoradar zrobił nam zdjęcie.
Jest szansa, że
Miłosz, jest szansa, że dostaniemy pamiątkową fotkę,
Ale chwila, chwila.
niespodzianka.
Jak pa Patrykowi robił zdjęcie, to Patryk tak pokazał, więc pomyślą, że był wychillowany i puszczą go.
więc może odpuszczą.
Tak mi się wydaje.
Ale Miłosz przeczytał artykuł, a jak wiadomo, artykuły w necie to jest najlepsze źródło informacji, trochę mnie podbudował, bo było tam napisane, że no jest mała szansa w sumie, że dostaniemy to zdjęcie, tylko że artykuł był trochę stary, ale ja się tego trzymam i liczę, że nie dostaniemy, chociaż mandat i tak nie, nie byłby jakoś super wysoki.
Szczególnie dla magazyniarza.
Szczególnie do właśnie pracownika zespołu logistycznego, takiego jak ja. Marcel y, wziął dobrodziejstwa ziemi niemieckiej, jabłuszko jakieś
Tak jest. I nie chodzi tutaj o
zerwał, jakieś jabłuszko. Robimy test jabłuszka Marceli.
Die Apfel.
Chciałem się stuknąć.
Mmm.
Mm.
Schokozitrone, schmeckt gut.
Ale serio dobre, to jest jabłko? Chyba papierówka. Ja mam takie na ogródku. Babcia mi zawsze je dawała. Mega. Patrzcie, jaka ławeczka.
Powiem tak.
Już?
Bardzo mi się nie podoba w tych Niemczech, już mnie denerwują. Nawet jabłka nie zdążyłem zjeść, a już cały dzień spieprzony. Idziemy i tutaj jakichś dwóch Volksdeutschów nam gada, że jest tam zawarte. No i trzeba iść nazad teraz, nie?
Status jedzenia jabłka wygląda tak. Nie za dużo ubyło. Przeszliśmy jakieś dziesięć metrów od ostatniego update'u. No niestety, z powodu właśnie tych pożarów, które tutaj się panoszyły, to pozamykane. Ale coś tam jest otwarte, więc jedziemy w inne miejsce.
Bo Marcel tutaj tak źle ich trochę, tych państwa nakreślił.
E, dobrze mówili po angielsku. Jara nas to, bo w, na poprzednim wyjeździe nikt nie mówił po angielsku, a teraz wszyscy, no i to jest dla mnie big plus, jak mówią po angielsku.
Ale byli bardzo mili, bardzo pomocni i nam też udzielili pewnych informacji, gdzie możemy pojechać.
Czy tam też jest otwarte, czy zamknięte, no i zobaczycie wkrótce.
Witam Was bardzo serdecznie już w trzecim ujęciu w Niemczech. Jesteśmy w National Park Sächsische Schweiz. Jak widać, jest tutaj bardzo pięknie, ale nie to było piękne, bo piękne to są uczynki ludzi. A taki uczynek, niech was e, nie myli, nie mylą pozory, Niemiec nam dał.
Przestań jakieś rasistowskie teksty wplatać. Nie rasistowskie, ale...
Dobry, fajny chłop, Niemiec, dał nam ticket, powiedział, że możemy tu stać za darmo. I takie dobre uczynki to powinniśmy, teraz powinniśmy się od tego uczyć i też dawać innym. Oni się nawzajem przezywają, biją, cokolwiek. A właśnie takie uczynki jak dzisiaj powinny być pierwowzorem naszego życia. Dziękuję.
No nie wyglądam wyjściowo, Miłosz, jak możesz?
E, właśnie wchodzimy sobie na górki. E, wchodzimy sobie i, i kierujemy się do mostu Bastei. Mieliśmy jeden punkt widokowy, ale w sumie myślimy, że wyżej będzie troszeczkę ładniej.
Zapomniałem, jak to jest być wysoko w górach. I się trochę boję. Bardzo ładnie.
Już jesteśmy w tym naszym punkcie docelowym, ale widzimy, że tam jest jeszcze jakiś fajny punkt widokowy, to tam sobie pójdziemy. Nasz tribal już jest tak rozklekotany, że ciężko się z niego nagrywa, ale jeszcze spróbujemy trochę, trochę, trochę z niego pokorzystać.
Na szczęście mamy drugiego też, nie?
Dobrze, że mamy drugiego. Najpierw myślałem, że widoki będą tylko takie pola, ale jak weszliśmy na górę, to jeszcze widzimy w drugą stronę i są te wszystkie charakterystyczne skały i jest super.
Ogólnie, nie wiem, co tu dużo mówić. Super i pogoda też super.
Widoczki. Pam, pam, pam.
Skamieliny. Ta, ta, ta.
<laughs> Nie udał się rewanż.
A nic.
Trochę zmęczonko.
No, nóżki czujemy, że popracowały, ale było bardzo przyjemnie. Mościk ładny.
Mościk ładny, warto pójść za darmo, czyli fajnie.
Na górze też jeszcze była restauracja, ale no, tak jak u nas, tak jak u nas schroniska jest drogo.
Niemieckie ceny.
Tak jak na początku myśmy dostali bilet, żeby sobie zaparkować na, na cały dzień, bo bilety tutaj są na cały dzień, więc ktoś nam oddał po prostu. Tak my teraz oddaliśmy innym. Dobro wraca. Może nie w tę stronę to zadziałało, ale...
Szerzmy szczęście. I chyba widzimy się na miejscu.
Dojechaliśmy do Drezna i nastąpił pewien problem, ponieważ e, jesteśmy już w naszym miejscu zamieszkania. Najpierw musimy zdecydować, kto gdzie śpi, ponieważ mamy e, dwa pojedyncze łóżka, a jedno podwójne. Wymyśliłem konkurencję. Najpierw miało być losowanie, ale moim zdaniem to nie jest dobry content, takie losowanie. I lepszym contentem będzie rzucanie długopisów jak najbliżej długopisa tam na ziemi. Czy dlaczego?
Ja mam ciekawostkę. Łukasz nie wziął butów w góry, a będziemy chodzić po górach, ale wziął pięć długopisów.
Zabawę tą zaczerpnąłem z serialu Squid Game, gdzie rzucali kuleczkami. My niestety nie mamy kuleczek, mamy jedynie długopisy.
Pięć.
I polega to na tym, kto najbliżej rzuci długopisu, ten pierwszy wybiera. Potem osoba, która druga najbliżej rzuci tego długopisu, to druga losuje i tak dalej, i tak dalej.
Każdy jeden rzut i już wszystko wiadomo.
Jeden rzut.
Jeden rzut i wszystko jest jasne.
Jeden rzut.
Dobra, to hip hop hop, kto pierwszy zaczyna, bo to jest ważne.
Dobra.
Hip hop
Hip, hop, hop.
Kurwa,
Marcel pierwszy, no.
Co? E, dobra, aktualizacja. Nie rzucamy do długopisu, tylko do szyszki. I linia rzutu jest tutaj, nie widać jej w kamerze. Hip, hop, hop.
hip hop.
Dobra, to ja ostatni.
Drugi.
Frajer. Hip, hop, hop.
Hip hop. Ja drugi, ty trzeci.
To nie jest tak, że ty jesteś czwarty, bo...
To ja trzeci.
No tak, tak.
Dobra.
Dobra, Marcel rzuca.
O kurwa.
Jaki osioł.
Ja drugi.
Ja mam knif.
No.
Ja mam sposób. I was, i was teraz...
Dobrze, ja jestem ostatni.
Aha.
Rzucisz murek.
Nie.
Kurwa się. Ty, ale co on ma za taki...
O!
Ej, czy to się liczy?
No jasne.
Liczy się.
Jako stoi wygrana.
No to Patryk pierwszy, ja drugi, Marcel trzeci i Łukasz czwarty.
No. Ja ogólnie nie byłem tam w środku i nie mam pomysłu, które łóżko wybrać, ale tak sobie pomyślałem, że ja chcę mieć pojedyncze chyba. Więc ja biorę pojedyncze. Gdzie są te pojedyncze?
Po lewej.
Po lewej. To ja biorę pojedyncze na dole.
Tak? To ja, po, to ja pojedynczo u góry.
Najgorsze! Już ko...
A wiesz, jak on, jak on się wierci w nocy, się obudzisz, a on będzie spał gdzieś głową w ścianie.
Mamy największe...
Ja tak samo.
Ej, mamy największe łóżko.
On tak robi.
No. Taka przegrana, że aż wygrana.
Ja łóżka trzeci. No właśnie. Mhm.
Serio?
Nie.
<laughs> Spoko. Dojechaliśmy do Drezna, wyszliśmy z naszego mieszkania. Idziemy coś wkręcić, prawdopodobnie będzie to jakiś kebab. Co tu więcej mówić? Pięknie. Urlop. No. Pokaż się ten. No. Będę robił trik. Raz w życiu mi to wyszło. Zobaczymy. Nie na tym polegał ten trik. <laughs> To złapać z powrotem do japy.
Drugi.
Teraz Marcel. Dobra, Marcel w ogóle.
Aj, aj, aj.
A.
Kurde, jak mogę ja złapać?
Dobra, teraz ja.
Łukasz zrobił, bo on jest piłkarzem.
Aha.
Ale stres, nie?
Dobra, wszyscy możemy drużynę założyć.
Ale z woleja uderzył, co?
Nie <laughs> wrzucaj tego, proszę. <laughs> E, już?
No.
Także ten budynek za nami to nie jest meczet, e, to jest fabryka e, cygaret zbudowana w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Zrobiona właśnie na kształt takiego meczetu. Tym się inspirowali.
I turyści są często confused, tak jak my. Przetłumacz, co to znaczy confused.
Confused.
Zmieszany.
Tak jak my, bo myśmy byli przekonani, że to jest meczet, a to nie jest meczet. Muzyka leci.
Eins, zwei, Polizei, drei, vier, gratis Bier. Tyle.
Ale ładnie.
No i jesteśmy po ob- obiadku, w sumie kolacji bardziej, bo jedliśmy o dwudziestej. Poszliśmy w sumie na kepsika.
Nie tak szybko.
Według mnie bardzo dobry. Cenowo sześć euro za kepsa, więc git.
Było spoko, bo był, e, było czuć, że są świeże warzywka w nim. I dosyć długi był, nie był jakiś mega gruby, ale dosyć długi. Nawet się najadłem, mimo że cały dzień nic nie jedliśmy, bo mamy tutaj dziwne, dziwne diety, że rano jemy, <laughs> że rano jemy <laughs> trzy bagietki z Lidla i potem wieczorem coś wkręcamy, ale takim kepsem najedliśmy się.
Tak. Dieta podróżnicza, tak zwana.
Dieta podróżnicza, bardzo podróżnicza i ekonomiczna. E, szybkie zakupy w jakimś supermarkecie w pićko, tam jakieś, nie wiem, czy wkręcanie ktoś kupił, czy nie, mniejsza. E, ja chciałem powiedzieć o taką, no nie jesteśmy tu jakoś długo, ale już bym chciał wydać y, nieskromną opinię o Dreźnie, że Drezno zrobiło na mnie może nie piorunujące, ale na pewno pozytywne, pozytywne wrażenie. Nie wiem, czy wy tak mieliście, ale idąc tym deptakiem koło tej, tej rzeki, patrząc na tych ludzi, na tych ludzi jak odpoczywali, ja też czułem, że, że odpoczywam. Tam wszyscy leżeli sobie, gadali, nic się nie działo jakiegoś strasznego, po prostu.
Myślę, że jak wrzucimy filmik już do internetu, to widzowie też odpoczną oglądając ten filmik.
O, wszyscy. Ktoś będzie oglądał i Jezus, ale, ale sobie odpocząłem.
<laughs>
Po całym dniu roboty będą to odpalać, żeby sobie odpocząć.
Dzieje się, chociaż nie aż tak dużo jak w Pradze na pewno. Ale wiadomo, Praga to miasto stołeczne, więc
Miasto stołeczne.
Ja chciałem dodać tylko, tylko jedną uwagę, że te światła na pie dla pieszych są o wiele dłuższe i to jest tutaj już od razu widać, nie, widać, że oni są spokojniejsi, nie?
Nudne, nie? No.
Że mają urlop
<laughs> Mają urlop.
<laughs> i można, można sobie wypić na pasach piwo i iść do domu.
o dziewiętnastej mamy dla was niespodzian- niespodziankę.
Właśnie, może, może będziemy mieli niespodziankę, może nie, zobaczymy.
Ma- miejmy nadzieję, że się uda.
Idziemy do tego seks kina?
<laughs> Teraz kierujemy się mniej więcej w stronę naszego lokum i tej plaży.
W stronę i tej plaży.
Po drodze na, na plaży, no i dzień się skończy tak jak każdy inny, czyli
Będziemy...
Odpoczywając, no, z napojem.
No odpoczywają.
Nie spałem od wtorku, a mamy dziś czwartek.
Ty, a ty w tym kiblu jest jakieś światło?
Nie wiem.
Siema.
Powinno być.
Nie wiem.
Co nagrywasz?
Chciałem naturę tutaj no, naszą.
Zwierzęta w naturalnym środowisku. Czy ładnie mi oświetla twarz?
Tak.
To mnie zastanawia.
No i jest okej, bo jest tak.
Czy to jest...
O, zajebiście.
Marszal się myje. I plany na jutro znowu nie są sprecyzowane. Hmm. Bilety niespodziankowe musimy kupić.
Bilety niespodziankowe.
Przejdziemy się znowu pewnie po mieście, pójdziemy w drugą stronę, bo byliśmy tylko przy tych najwyższych budynkach, bo w sumie nie mieliśmy pojęcia w ogóle gdzie iść. Szliśmy tylko tam, gdzie są najwyższe budynki, te takie zabytkowe.
No, możemy też zobaczyć koło młyńskie w końcu, jak się kręci. A jak to się nazywało?
Diabelski młyn.
Diabelski młyn.
Diabelski młyn.
Koło.
Ko koło młyńskie.
Co, no na pewno
Nie nagrywaj stópek, bo będą fetyszyści mieli.
nie chciałbym jutro się tak snuć po mieście, tylko jakiś określony cel, ale w Pradze nam mniej więcej to wyszło. Coś jak najbardziej.
A, jeszcze z takich ciekawostek to prawdopodobnie jutro rano pójdziemy sobie pobiegać z Miłoszkiem. Mam nadzieję, że ten plan wypali. Może jakieś przebiteczki.
Tak, damy wam, damy wam znać, czy się udało.
A dzisiaj trochę... E, no, trochę, trochę pospaliśmy, trochę zamoliliśmy.
Ciężki dzień dzisiaj był. Może nie ciężki, ale dosyć aktywny. Ale to fajnie, bo to się człowiek położy i od razu zaśnie.
Świadczy tylko o tobie.